Cześć, tutaj Borys, witajcie na kanale FESTFLOOR. Pokażę Wam dzisiaj naszą realizację, którą robiliśmy jakiś czas temu. Kuchnia, łazienka, zapraszam do oglądania. Realizację prowadziliśmy na warszawskim Ursynowie. Dopiero teraz możemy dokładnie zobaczyć efekt, jaki ma nasze pomieszczenie, które robiliśmy. Wykonaliśmy łazienkę z materiału FESTFLOOR Live. Ściany są pokryte w kolorze GR5, podłogę robiliśmy w kolorze GR6. Wszystko zostało zabezpieczone lakierem. Na ścianach jest lakier satynowy, na podłodze jest lakier matowy. W tym pomieszczeniu, jak widzicie, znajdziecie też dużo elementów ozdobnych. Jest bardzo ładna ściana roślinna, dużo, dużo drewna, ładna miska z kamienia, do tego industrialny styl, bo mamy połączenie drewna i stali. To wszystko z takim kolorem tworzy bardzo fajny efekt. Zobaczcie sami, jak to wygląda. W kuchni została wykonana posadzka, która bardzo ładnie przechodzi na całą ścianę, jak również został wykonany fragment sufitu. Wszystko tworzy bardzo ładną całość. Dodatkowo mikrocement został zabezpieczony z tej strony szkłem. Ponownie mamy bardzo ładne dodatki z metalu, drewniany blat. Całość tworzy bardzo ładną kompozycję. Przy tej realizacji został wybrany kolor GR1. Na ścianach jest lakier satynowy, na podłodze lakier matowy. Jeżeli podoba Wam się ta realizacja, dajcie łapkę w górę, dajcie suba na naszym kanale. My się z Wami żegnamy. Mam nadzieję, że niedługo pokażę Wam kolejne fajne realizacje. A my dzisiaj z kotem już mówimy Wam cześć. <laughs>